Nazywam się Dariusz Mucha, jestem profesorem nadzwyczajnym, doktorem habilitowanym. Pracuję w Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. Prowadzę, kieruję Zakładem Odnowy Biologicznej i Korekcji Wad Postawy oraz kieruję Instytutem Nauk o Zdrowiu w Podhalańskiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nowym Targu.
Od jak dawna pan zajmuje się swoją profesją?
Odkąd pamiętam.
Odkąd pan pamięta? Czyli już dosyć długo. No właśnie, i teraz moje następne pytanie jest z tym związane, bo tak jak czasami rozmawiam z fizjoterapeutami, a już w ogóle ze studentami na przykład fizjoterapii to w ogóle, to często jest taki, mają problem wyjaśnić różnicę na przykład pomiędzy fizjoterapią, fizykoterapią, masażem klasycznym, masażem manualnym, a jeszcze do tego jak mają umiejscowić w tym wszystkim wibroterapię, no to już się pojawia problem. Gdzie ona się znajduje?
Wibroterapia na pewno należy do fizykoterapii, bo jest to bodziec fizykalny, za pomocą którego oddziałujemy na ustrój, a więc na pewno oddziałuje na naszą strukturę, ale w ramach fizykoterapii.
Czyli obok, czyli wibroterapię znajdujemy obok jakich, jakiego typu zabiegów?
Praktycznie obok wszystkich innych działów, bo tutaj mamy oprócz, należy na pewno do, i do działu odnowy biologicznej, należy również i do działania, do oddziaływania terapeutycznego, należy również do oddziaływania profilaktycznego, a każdy z tych obszarów jest równie ważny w zakresie fizjoterapii.
Mhm. A jak ja sobie patrzę na przykład na zabiegi w, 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 nie wiem, w klinikach, czy, czy, czy zabiegi, które można zamówić, to na przykład jest laseroterapia, światłoterapia, jakieś tam nawet jest dogoterapia, czyli terapia z, z, z psami, ale wibroterapii tak to często nie znajduję póki co, z czego to wynika.
Zwierzętami z psem w tym wypadku. A z tego to wynika, że jest to mimo wszystko w miarę młoda metoda, jeśli możemy tak kolokwialnie powiedzieć, ale na wskroś nowoczesna. Coraz więcej mamy doniesień, badań naukowych o superefektach, które możemy uzyskać przy pomocy, za pomocą tej terapii. Ja uważam, że kolejna dekada, jeśli chodzi o fizjoterapię, będzie należała w tym wypadku właśnie do wibroterapii i ewentualnie do magnetoterapii, bo to są dwie metody, a przede wszystkim właśnie wibroterapia, które moim zdaniem zdominują na bazie kolejnych badań naukowych i wyników, jakie uzyskamy z tych badań.
Mhm.
Przewiduję, że zdominuje fizjoterapię w przyszłej dekadzie.
Ale to czy fizjoterapeuci mają się czego obawiać? Bo tutaj mamy maszynę, która wykonuje zabieg, a z drugiej strony mamy człowieka, to czy człowiek może czuć się zagrożony?
Ten człowiek się może czuć zagrożony, który nie jest do końca dobrze wyedukowany. Ta osoba, która ma wiedzę w tym zakresie, to tylko jest szczęśliwa, że taka metoda się pojawiła, ponieważ nie tylko będzie pomagała fizjoterapeucie w wykonywaniu poszczególnych zabiegów, ale świetnie przygotowywała do wielu, wielu zabiegów z zakresu, w zakresie oddziaływania na narząd ruchu, na poszczególne inne układy i narządy wewnętrzne naszego organizmu. A więc to absolutnie nie jest konkurencja, to jest uzupełnienie i pomoc dla fizjoterapeuty.
A czego potrzeba, żeby fizjoterapeuci się przekonali do tej, do tej nowej metody?
Oczywiście muszą zobaczyć i dowiedzieć się o wynikach wielu badań, które są prowadzone w tym zakresie, to przede wszystkim. I oczywiście musi być to w miarę rozpropagowane w ramach również nauczania w którymś z przedmiotów w ramach studiów jednolitych. Obecnie mamy jednolite studia magisterskie pięcioletnie i musi wejść do któregoś z przedmiotów i być po prostu przekazywana ta wiedza studentom w ramach wykładów i w ramach ćwiczeń, jako ćwiczeń praktycznych.